Witamy Państwa w czwartym odcinku Reszelskich opowieści z ognia rodem. Powiem szczerze, że ja nawet nie jestem w stanie opowiedzieć Państwu w jednym zdaniu, co tutaj się dzisiaj dzieje. Jesteśmy w Pilcu, jesteśmy na wyspie, a ja gotuję jedzenie, które jest jedzeniem plemiennym. Gotuję z tatarak, gotuję topinambur, gotuję pszenicę, pasternak, podagrycznik, kurdybanek. A obok mnie siedzi Robert, który jest regionalistą i który opowie mi o czasach tak zamierzchłych, że nawet nie wiedziałam, że można o takich czasach w ogóle cokolwiek opowiedzieć. Robercie, powiedz mi, co ja tutaj robię?
A, dobre pytanie. <laughs> Jesteśmy właśnie w Pilcu, dosyć niezwykłym miejscu. A jak każda miejscowość pewnie ma swoją historię, ale właśnie ja, interesując się Pilcem, próbowałem zgłębić przeszłość tego miejsca, jak wielu przede mną. Ludzie tutaj pojawili się już naprawdę dosyć dawno temu, bo naukowcy mówią o 10 tysiącach lat temu. Nie wiemy, kim byli. Byli tu przez tysiące lat, dopóki nie pojawili się Prusowie, którzy przybyli prawdopodobnie gdzieś w VII-VIII wieku i zamieszkali na tych terenach.
Zamieszkali w Pilcu? Czy Prusowie mieszkali w Pilcu?
Między innymi
Czy Prusowie mogli siedzieć tak jak my teraz przy ogniu na tej wyspie?
jest to całkiem możliwe, ponieważ według niektórych właśnie na tej wyspie znajdował się na początku, zanim przybyli Krzyżacy, gródek pruski. Tak? Mieli tu swoją siedzibę Prusowie, plemię Bartów. A kiedy pojawili się Krzyżacy, oni zajęli to miejsce, zbudowali tu strażnicę. Tutaj funkcjonowali. Tu powstała właśnie miejscowość Pilec.
Ale strażnica dlatego, że to było miejsce graniczne, bo zwykle strażnice Krzyżacy stawiali w miejscach granicznych. Czegoś z czymś.
Tak, jesteśmy na linii obronnej Krzyżaków, na linii rzek Sajna, Guber i Dajna.
Okej.
Jesteśmy właśnie przy rzece Dajna i tutaj na tych właśnie rzekach Krzyżacy mieli swoje strażnice, bronili się przed Litwinami, ponieważ tutaj na tych tereny najeżdżali również Litwini, tak?
Mhm. Mhm. Litwini.
Początkowo oczywiście jeszcze wcześniej walczyli z Prusami, ale w tym czasie, kiedy powstawał Pilec, tutaj głównie obawiali się Litwinów. I właśnie w tym miejscu powstała ta strażnica, gdzie przebywali Krzyżacy. Jednak prawdopodobnie długo to nie potrwało. Nigdy nie powstał tutaj jakiś zamek murowany, tak? Prawdopodobnie było to miejsce mało strategiczne, dlatego nigdy taki zamek już z prawdziwego zdarzenia tutaj nie powstał.
Nie powstał. Ale rozmawialiśmy jeszcze zanim zostały włączone kamery, rozmawialiśmy o tym, że jakby pierwsi protoplaści, ludy, które zamieszkiwały te tereny jeszcze przed Prusami, pozostawiły swój ślad na tych terenach
Zgadza się. Poza tym, że istniał tutaj ten gródek oraz w kilku miejscach blisko, nawet na terenie Pilca, również są stanowiska archeologiczne, które właśnie nawiązują do tej ludności przed Prusami. Zachował się między innymi, zachowało się cmentarzysko, które jest szacowane, że powstało w I-IV wieku naszej ery.
naszej ery. Mhm.
Tak, w czasie prac przy budowie drogi z Pilca na Stachowiznę w 1936 roku robotnicy natrafili właśnie na takie cmentarzysko, gdzie znaleziono popielnicę ze szczątkami tutaj spalonej ludzi, którzy tutaj mieszkali, tak?
Mhm.
W ten sposób byli chowani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niestety no, stanowisko też nie było jakoś dokładnie zbadane. Dzisiaj jakieś dwa tylko fragmenty z tej popielnicy znajdują się w Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie.
Mhm.
Były tutaj jeszcze znalezione jakiś nóż, brzytwa, tak, przy tej osobie spalonej, tak, bo kiedy tamta ludność, która tutaj była, ale również Prusowie podobnie postępowali, kiedy człowiek umierał, grzebali go i spalali z tym, co miał, tak, czym się zajmował, ponieważ uważali, że człowiek po śmierci, podobnie jak na ziemi, zajmuje się tym samym, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli tutaj był rolnikiem, to i tam będzie rolnictwem się zajmował. Był rycerzem, to tam po drugiej stronie również będzie rycerzem. Więc to, co do niego należało, składali przy nim. W ten sposób tutaj też w Pilcu znaleziono na tym cmentarzysku ten nóż, brzytwę. No, trudno powiedzieć, kim była ta osoba, ale właśnie takie miejsca tutaj w okolicy się znajdują, właśnie mówią nam o tej ludności, która tutaj przed wiekami, przed nami była.
Osoba. Mhm. A można odwiedzić to cmentarzysko? Ono jest jakoś zaznaczone? Można tam pojechać?
Niestety nie jest to jakoś uwidocznione, tak? Tak jak mówię, zostało znalezione przy budowie drogi. Dzisiaj przez te cmentarzysko przebiega droga, tak?
O, droga. O.
Zostało tylko zabezpieczone to, co zostało wewnątrz znalezione.
Mhm. Oddany do muzeum.
Oddane do muzeum, tak.
Mhm.
Oczywiście czas wojny sprawił, że większość tych rzeczy gdzieś zaginęła. Zostało niewiele. Dzisiaj, jeżeli ktoś nie wie, no to nawet nie może się zorientować, że właśnie w tym miejscu było to cmentarzysko, tak.
Mhm.
Niestety tak z wieloma elementami dawnych mieszkańców jest. Czy te gródki jakieś, te stanowiska, gdzie mieszkali, osady palowe, które też tutaj w okolicy były, nie są w jakiś sposób zaznaczone, więc tylko ci, którzy się naprawdę interesują, pasjonaci, tak, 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 to się zgadza.
Czyli pasjonaci. Tylko pasjonaci mogą dotrzeć do tych miejsc i sobie je odczytać z tych śladów, które jeszcze pozostały. A za naszymi plecami jest młyn.
Tak, jest.
A opowiesz mi o coś o nim?
Młyn prawdopodobnie powstał od razu przy zakładaniu wsi.
Mhm. Czyli...
Akt lokacyjny, który się zachował, jest z 1340 roku
Mhm.
i w tym czasie poza tą naszą miejscowością Pilec, jeszcze druga obok, dzisiaj jest to Niewodnica. Przedtem to było jakby jedna i druga nosiła nazwę Pilec, tak, w tym czasie i powstały dwa młyny.
Mhm.
Właśnie tutaj ten za nami i drugi na dzisiejszej Niewodnicy. Młyn od tego czasu funkcjonował aż do lat powojennych, tak? Możemy się dowiedzieć, że W połowie XV wieku istniał tutaj młyn, tutaj korzystali z niego okoliczni mieszkańcy. Nie był jakimś wielkim młynem, ale na prokuratorię szestneńską, która tutaj, jesteśmy na byłej właśnie tej terenie tej prokuratorii, były trzy młyny. No i właśnie jeden z nich w Pilcu funkcjonował. Także po wojnie jeszcze przez krótki czas był wykorzystywany. Niestety w latach 60., 70. Utracił swoją, tak, rolę.
Utracił.
Tak. Później powstała elektrownia, chociaż elektrownia wodna była tutaj również jeszcze przed II wojną światową.
Fajnie. A ty myślisz, że jak ja tak tutaj siedzę i sobie skubię ten kurdybanek, to myślisz, że gospodynie pruskie mogły taką strawę szykować?
No jest to całkiem możliwe, <laughs> tak? Nawet niewykluczone właśnie, że w tym miejscu, kiedy tutaj krzyżacy pierwsi, którzy tutaj przybyli, mieli to swoją strażnicę, jeżeli tutaj na tej wyspie byli, no i ktoś musiał im tutaj gotować prawdopodobnie, więc może i ktoś się tutaj zjawiał i do gotowania i w podobny sposób to robił.
Wiesz co, nie? Może, prawda? Wielką niespodzianką było dla mnie to, że jak cumowaliśmy przy wyspie, to złapaliśmy tatarak i mamy prawdziwe kłącze tataraku i ta woda jest tutaj taka czysta i w ogóle wszystko było widać i to ja jestem po prostu pod tak ogromnym wrażeniem tego miejsca.
Mhm.
Nie mogłam się powstrzymać, żeby nie nazbierać trochę tych dzikich roślin i nie wrzucić do kotła. Będziemy zaraz, bo odważysz się spróbować?
Na pewno to pasuje do tego miejsca. Jak najbardziej.
<laughs> Nie będziesz się bał?
<laughs> Mam nadzieję, że nic się nie stanie.
Sprawdzimy, jak jadali dawni ludzie z tego miejsca.
<laughs> Będziemy próbować.
Okay. A powiedz mi, a jak to się stało, że ty zacząłeś się tak fascynować tą dawną historią Pilca?
Nie wiem,
Jakąś książkę przeczytałeś?
w którym miejscu, w którym momencie to się rozpoczęło. Jakoś pomału. Kiedy byłem jeszcze na pewno w szkole średniej, nie za bardzo mnie ta historia jakoś w ogóle Pilca, czy jakoś szerzej mówiąc o historii, zbytnio nie interesowała. Dopiero właśnie pod koniec szkoły średniej lekcje historii, które miałem, jakoś bardziej mnie zainteresowały, tak, że zacząłem się interesować tym, co było kiedyś. No, w konsekwencji to sprawiło, że zacząłem interesować się również historią Pilca, tak?
Dosyć trudny temat, ponieważ nie zachowały się jakieś wielkie książki na temat naszej wsi, czy choćby tutaj okolicznych jakichś miejscowości, poza wyjątkami, tak, jakieś większe miasta, Reszel, Kętrzyn, Święta Lipka, tak, ale takie wioseczki jak Pilec, no, nie miały tego szczęścia, żeby ktoś opisał tę historię. Dlatego przez lata staram się doszukiwać jakichś informacji, nawet najdrobniejszych, żeby pokazały właśnie to, jak żyli tutejsi mieszkańcy, tak? Kim byli, czym się zajmowali.
Mhm.
To mnie interesuje właśnie bardziej niż same gołe daty, tak? Ale interesują mnie ludzie, którzy tutaj byli.
Mhm.
Kim właśnie byli, czym się zajmowali. To jest właśnie ciekawe. To pokazuje prawdziwą historię takiego miejsca jak to właśnie Pilec.
Bo z tego co wiem, to ty chętnie oprowadzasz ludzi, pokazujesz im, tym, którzy chcą się dowiedzieć czegoś więcej, pokazujesz im te tajemnicze miejsca.
Tak, zajmuję się również, zdarzyło się, <laughs> powiedzmy raz tutaj parę lat temu była takie przez stowarzyszenie nasze, w którym działam, czyli Towarzystwo Miłośników Reszla i Okolic. Organizowaliśmy wycieczki po okolicy, po takich właśnie miejscowościach, gdzie na co dzień ludzie nie trafiają. No, teoretycznie nie ma tutaj co pokazać, tak?
No właśnie.
Ale
Co chcesz tu zobaczyć? Co chcesz zobaczyć w Pilcu?
właśnie mimo to, że wydawałoby się, że ta historia jest skąpa, to są tylko szczątkowe informacje, okazało się, że było tych informacji właśnie dużo, ludzie byli zainteresowani, dziwili się właśnie, że można o takiej małej miejscowości naprawdę wiele ciekawych informacji się dowiedzieć, tak? Także poza tym, że tak jak tutaj, jeżeli byliby chętni, zawsze opowiem, coś pokażę o Pilcu, ale na co dzień również zajmuję się, w wolnych chwilach oprowadzam po Świętej Lipce, tak, że też nie to nie tylko, że zamykam się tak, tylko do samego Pilca.
Mhm. Nie ograniczasz się tylko do Pilca. Mhm.
Interesują mnie również inne rzeczy, tak dlatego zdarza się, że tam oprowadzam również ludzi.
Sama jestem zaskoczona tym, co trzymam w ręce. Jest to naprawdę mocna rekonstrukcja kulinarna, ponieważ <laughs> znalazłam wszystko, co mogło rosnąć na tych terenach jeszcze w czasach przedśredniowiecznych, czyli mam pęczak, mam cebulę, mam czosnek, mam kurdybanek, mam podagrycznik, mam czarnuszkę, mam kmin, mam topinambur i kłącze tataraku. I teraz spróbujemy to zjeść. <laughs> Smacznego.
Dziękuję wzajemnie.
Mm.
I co? Gorzkie trochę.
Czuć tatarak.
Czuć tatarak, ale to nie jest fajne, takie aż bardzo. Liczyłabym, że to będzie smaczniejsze. Natomiast bardzo fajny jest topinambur, ale ja po prostu lubię topinambur, więc on będzie zawsze smakował.
Czyli jednym słowem Prusowie smacznie jedli.
Najedliby się? Najedliby się?
Myślę, że tak.
Dziękujemy Państwu. Dziękujemy, że chcieliście poświęcić nam swoje 15 minut.